Ale najdroższego motocykla w Europie to nie znasz na pewno. Siemanko ludziki, tutaj wujek Pietrek, Jednoślad.pl, a to jest program Co w Motopiszczy. Jak twierdzi jedna celebrytko-aktorka, bieda to stan umysłu, więc może pójdźmy w wodze fantazji i pomarzmy, że kupujemy najdroższe motocykle w Europie. A co? Tylko co by tu wybrać? Albo od czego zacząć? Jeżeli z niewyjaśnionych przez naukowców powodów Ducati Diavel V4 RS to za mało, to w 2025 roku była dostępna limitowana do zaledwie 550 egzemplarzy wersja Ducati Diavel V4 Bentley. 500 sztuk tego arcydzieła było dostępnych dla ciebie lub dla mnie, a 50 dla właścicieli Bentleyów. Cena to bagatela około 280 tysięcy złotych. Wszystkie się sprzedały. Lecimy dalej, chociaż zostajemy przy marce z Bolonii. Oto Ducati Panigale V4 Tricolore Italia. Ekskluzywny i limitowany do 163 sztuk motocykl, sygnowany własnoręcznie przez samego Francesco Bagnaia. Jeden z tych wypasionych bolidów trafił do Polski, a szczęśliwy nabywca odbierał swoją sztukę we włoskiej ambasadzie. Cena to podobno jakieś 310 tysięcy PLN-ów z groszami. Idąc dalej, zostajemy nadal na włoskiej ziemi, ale już z mocno japońską domieszką. Oto Bimota Tesi H2 2025. Motocykl tak ekskluzywny i niebotyczny, jak tylko się da. Tegoroczna produkcja obejmuje zaledwie 250 sztuk. A maszyna dostępna jest w dwóch wersjach: Tricolore oraz Carbon. Cena 290 tysięcy złotych. Lecimy dalej i wstępujemy na kontrowersyjny, bo elektryczny grunt. Ale kto bogatemu zabroni? Oto Arc Vector, czyli najbardziej zaawansowany elektryczny motocykl supersportowy na świecie. Tak przynajmniej we wsi gadają. Ten kosmiczny pod wieloma względami sprzęt kosztuje około 420 tysięcy złotych. Ale jeśli komuś mało, to jest dostępny również w wersji specjalnej z dodatkowymi opcjami, a ta kosztuje 510 tysięcy złotych. Fajnie? A teraz coś dla prawdziwych kolekcjonerów. Aston Martin AMB 001 w wersji Pro. Motocykl wyprodukowany w zaledwie 88 egzemplarzach. Powstał przy współpracy z legendarną marką Bro Superior. Sprzęt ten można znaleźć obecnie w ofertach specjalistycznych luksusowych brokerów, a jego cena to około 800 tysięcy złotych. A jeśli nadal wam mało, to właśnie wjeżdża wisienka na torcie. Oto wytwarzany całkowicie ręcznie prawdziwie luksusowy motocykl Midual Type 1 Quintessence. Napędzany nietuzinkowym poprzecznym bokserem o pojemności lekko ponad 1000. Wersja Quintessence limitowana jest do zaledwie 3 sztuk, a czas, jaki zabiera wyprodukowanie każdej z nich, to ponad 1000 francuskich roboczogodzin. Cena 300 tysięcy euro, czyli około 1 300 000 złotych. Pozostaje tylko jedno pytanie. Którego by tu wybrać? Jeżeli podobało Ci się to zestawienie, to daj znać koniecznie udostępnieniem dla innych maniaków motoryzacji. Pozdro!